Na przystanku wsiadła do autobusu młoda kobieta obładowana zakupami. Kiedy próbowała usadowić się obok starszej pani, zakupy, które taszczyła, praktycznie przygniotły staruszkę. Ta jednak w ogóle nie zareagowała. Młoda kobieta, zdziwiona milczeniem starszej pani, spytała: nie przeszkadzają pani moje pakunki? Starsza pani odpowiedziała z uśmiechem: nie ma powodu się złościć ani dyskutować czegoś tak mało znaczącego. Nasza wspólna podróż będzie trwała bardzo krótko. Wysiadam na kolejnym przystanku. To bardzo ważne, uniwersalne słowa do zastosowania w wielu życiowych sytuacjach. Ile razy po chwili zastanowienia możemy powiedzieć z uśmiechem: nie ma powodu, żeby dyskutować coś tak mało znaczącego. Nasza wspólna podróż będzie trwała bardzo krótko. Nasza podróż przez ten świat jest tak krótka, że psucie jej bezsensownymi kłótniami, złością, zazdrością, brakiem wybaczenia, niezadowoleniem, złym nastawieniem są bezsensownymi sposobami tracenia czasu i energii. Ktoś cię obraził, okłamał, zrobił ci krzywdę, zawiódł zaufanie. Zastanów się, jak zareagujesz, wiedząc, że wasza podróż nie będzie długa. Zresztą zawsze możesz wysiąść na kolejnym przystanku. Zachwyć się życiem, odetchnij spokojem, masz to w sobie. Poczuj, jak działa i podej dalej. Ktoś może tego potrzebować.